Program Rolnik szuka żony przez lata stał się czymś znacznie większym niż zwykłym reality show. Dla wielu widzów to taka coroczna opowieść o ludziach, którzy mają odwagę szukać bliskości, a czasem przełamać samotność, która w życiu na gospodarstwie bywa wyjątkowo dokuczliwa. Wśród setek uczestników i dziesiątek par są jednak takie historie, które wybijają się ponad wszystkie. Historie, które przetrwały próbę czasu albo takie, które stały się symbolem nowego życia bohaterów. Dzisiaj skupimy się na pięciu parach, o których widzowie mówią najczęściej i które do dziś wzbudzają emocje. Zobaczymy, jak ich relacje wyglądały w programie, co wydarzyło się później i dlaczego to właśnie oni zostali w pamięci widzów najmocniej. Zacznijmy od pary, która dla wielu jest numerem jeden – Anna i Grzegorz Bardowscy. Jeśli ktoś chce zrozumieć, dlaczego ten program ma taką siłę, wystarczy spojrzeć na ich historię. W programie zadziałało między nimi coś, czego nie da się wykreować scenariuszem. Ania i Grzegorz od pierwszych scen wyglądali tak, jakby znali się o wiele dłużej niż kilka dni. On spokojny, stabilny, konkretny, ona pogodna, inteligentna i bardzo naturalna. Nie było w tym nic przyspieszonego ani sztucznego. Widzowie często pisali, że na ich spotkania patrzy się jak na dwójkę sąsiadów, którzy przez przypadek odkrywają, że od lat patrzyli w tym samym kierunku. Ich relacja rozwijała się konsekwentnie, a po programie przeszła płynnie w normalne życie. Najpierw ślub, potem dzieci, a później intensywne lata rozwoju gospodarstwa i budowy nowoczesnego domu. Ale tym, co wyróżnia Bardowskich na tle innych uczestników, jest to, jak świetnie odnaleźli się w mediach społecznościowych. Ania prowadzi profil pełen domowych ujęć, dekoracji, przepisów i rodzinnej codzienności. Stała się jedną z najbardziej wpływowych rolniczych influencerek w Polsce. Grzegorz z kolei skupił się na gospodarstwie, ale również pojawia się w mediach. Tłumaczy, jak wygląda współczesna produkcja rolna, jakie są realne problemy rolników i dlaczego praca w polu to często więcej logistyki niż romantyzmu. Ich marka opiera się na autentyczności, na tym, że nie grają nikogo innego niż siebie. Dziś tworzą jedną z najsilniejszych rodzin w całej historii programu, a ich dom jest symbolem tego, że związek z telewizji może przetrwać wszystkie próby czasu. Mimo intensywnej obecności w internecie, ich relacja wygląda stabilnie, dojrzale i konsekwentnie. To para, która żyje swoją historią, a nie tą stworzoną przez media. Przejdźmy teraz do Małgorzaty i Pawła Borysewiczów, czyli pary, która wśród widzów ma status niemal ikoniczny. Małgosia weszła do programu z energią osoby, która dokładnie wie, czego chce od życia. Pewna siebie, konkretna, z charakterem, potrafiła jednocześnie okazać ciepło i empatię.
Paweł był jej idealnym dopełnieniem. Spokojny, wyciszony, stabilny. Ten kontrast sprawił, że w programie patrzyło się na nich jak na dwa puzzle, które przypadkiem znalazły się obok siebie, a jednak pasowały idealnie. Po programie zbudowali życie jak z nowoczesnego podręcznika o tym, jak łączyć tradycyjne gospodarstwo z XXI wiekiem. Mają trójkę dzieci, prowadzą gospodarstwo mleczne, które wymaga ogromnej pracy i odpowiedzialności, a jednocześnie są jedną z najbardziej widocznych medialnie par w historii programu. Małgosia, znana jako rolniczka w szpilkach, stworzyła niezwykle silną markę w mediach społecznościowych. Pokazuje swoje codzienne życie w sposób otwarty i szczery. Raz manikur, raz obora, raz elegancka sesja, a zaraz potem karmienie cielaka. To miks, który zrobił furorę, bo ludzie lubią autentyczność, ale też lubią oglądać kobiety, które przełamują stereotypy. Paweł nie mówi wiele, ale jego rola jest nie do przecenienia. To fundament rodzinny i gospodarczy. Kiedy Małgosia nagrywa, fotografuje, publikuje, Paweł najczęściej jest tym, który w cieniu dba o to, by gospodarstwo działało. Widzowie to widzą i szanują. To para, która pokazuje, jak wygląda współczesna wieś. Z jednej strony ciężka praca od rana do nocy, a z drugiej nowoczesne podejście, rozwój i ogromna determinacja. I chociaż ich życie wygląda czasem jak z reklamy mleka, nie brakuje tam autentyczności. Borysewiczowie są przykładem, że z programu można wyjść nie tylko z miłością, ale też z pomysłem na własną markę. Trzecia para w naszym zestawieniu to Agnieszka i Robert Filochowscy. Ich historia jest zupełnie inna niż te dwie wcześniejsze. Cicha, spokojna, nienachalna. W programie nie robili spektaklu, nie próbowali się wybijać. Byli sobą, a ich rozmowy były pełne naturalnej serdeczności. I właśnie to sprawiło, że wielu widzów do dziś uważa ich za jedną z najbardziej autentycznych par. Po programie zniknęli z mediów. Nie dlatego, że wydarzyło się coś złego. Po prostu podjęli decyzję, że telewizja to był epizod, a prawdziwe życie jest ważniejsze. Wzięli ślub, doczekali się dzieci, mieszkają na wsi i prowadzą spokojne życie rodzinne. Czasem pojawi się jedno zdjęcie w internecie, jakiś wpis, czasem krótka wzmianka w artykule. I to wszystko. Nie robią współprac, nie budują marki, nie nagrywają filmów. Ale co ciekawe, im bardziej znikają z internetu, tym bardziej ludzie są nimi zainteresowani. Bo w świecie, w którym każdy próbuje się przebić, oni wybrali prywatność. To paradoks, który działa tylko wtedy, kiedy relacja jest naprawdę stabilna. Wiele osób pisze, że jeśli istnieje w tym programie przykład spokojnej, trwałej rodziny, to właśnie oni.
Czas na czwartą parę, Joannę i Kamila z 8. edycji programu. Ta dwójka była jak powiew świeżości w całej formule. Młodzi, spontaniczni, naturalni. Joasia od pierwszego odcinka miała w sobie taki błysk, którego nie da się wyreżyserować. Kamil natomiast sprawiał wrażenie człowieka niezwykle empatycznego i dojrzałego. Ich relacja rozwijała się tak płynnie, że widzowie wręcz czekali, kiedy padnie słowo miłość. Ich uśmiechy, rozmowy, wspólne sceny miały w sobie lekkość, która przyciągała do ekranu. Po programie zaczęło się dla nich życie pełne intensywności. Zaręczyny, narodziny córki Antosi, obecność w mediach, występy w telewizji śniadaniowej. Ale mimo tej popularności widać było, że ich związek się nie rozjeżdża. Potrafili zachować balans między życiem publicznym a codziennością na gospodarstwie. Joasia rozwinęła swoje profile, często dzieli się treściami związanymi z macierzyństwem, organizacją domu, czasem kulinariami. Kamil natomiast trzyma się rolnictwa i konsekwentnie buduje swoją przyszłość w oparciu o rodzinne gospodarstwo. Widzowie często piszą o nich, że to taka historia, która pokazuje, jak wygląda współczesne młode pokolenie na wsi. Z jednej strony tradycja, stabilność i gospodarstwo. Z drugiej internet, media i nowoczesny styl życia. I to działa. Do dziś są jedną z najbardziej lubianych par w historii programu. Ostatnia para w naszym zestawieniu to Adrianna i Michał z 9. edycji. Ta historia od początku miała w sobie klimat nowoczesnej bajki. Michał, właściciel ogromnego gospodarstwa na Podlasiu, był jednym z najbardziej charakterystycznych uczestników tej edycji. Spokojny, rzeczowy, poukładany. Adrianna natomiast była jak kolorowy akcent w jego życiu. Energiczna, pewna siebie, komunikatywna, z odrobiną dystansu i poczucia humoru. Ich relacja była dojrzała, a jednocześnie ciepła i pełna wzajemnego szacunku. Po programie szybko zdecydowali się na ślub. Zamieszkali razem w pięknym domu przy gospodarstwie, które jest jednym z większych w regionie. Ich życie stało się tematem licznych artykułów i dyskusji, bo łączy tradycyjną pracę na gospodarstwie z nowoczesnym stylem prowadzenia domu. Adrianna przeszła ostatnio sporą metamorfozę, zmieniła wizerunek, fryzurę i znów trafiła na portale plotkarskie. To pokazuje, jak duża jest jej rozpoznawalność. Michał natomiast wydaje się być ostoją spokoju w tym związku. Pracuje w gospodarstwie, inwestuje, rozwija się. Razem tworzą duet stabilny, ale daleki od nudy. To przykład pary, która udowodniła, że nawet duża popularność nie musi zniszczyć relacji, jeśli fundamenty są mocne. Patrząc na te 5 historii, widzimy, jak różne scenariusze może napisać życie. Jedni budują medialne imperia, inni bronią prywatności, jeszcze inni kontynuują swoje życie na gospodarstwie, ale w nowoczesnym wydaniu. To właśnie te różnice sprawiają, że rolnik szuka żony działa i przyciąga widzów. Bo każda para jest inną odpowiedzią na to samo pytanie.
Czy w telewizyjnym programie naprawdę da się znaleźć miłość? Na koniec mam do Was pytanie. Która z tych par jest Waszą ulubioną? Która zrobiła na Was największe wrażenie? I o kim chcielibyście usłyszeć w kolejnym materiale? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.